Witam w kolejnym odcinku Kapucyńskiego Projektu Medialnego. Dalej rozmawiamy o życiu zakonnym. Zapraszamy. Pokój dobro, bardzo serdecznie witam w naszej kapucyńskiej parafii. Mamy okazję i radość gościć u nas siostry Klaryski od Wieczystej Adoracji ze Słupska. I przy tej okazji wykorzystujemy ten moment, żeby spytać siostry troszkę o specyfikę ich życia. Bardzo serdecznie siostry witamy w naszej parafii.
Szczęść Boże, dziękujemy, że możemy wziąć udział właśnie też w tym projekcie tutaj, też medialnym Kapucynów.
Bardzo się cieszę.
<laughs>
Droga siostro, czy mogłaby się siostra przedstawić, troszeczkę parę słów powiedzieć o sobie?
Nazywam się siostra Maria Teresa Pechman i od 14 lat jestem klaryską od Wieczystej Adoracji. Akurat mieszkam w naszym klasztorze w Słupsku.
Mhm. Kiedy słyszymy siostry zakonne, myślę, większość z nas jest przyzwyczajona, widzimy siostry zakonne na ulicy, prowadzą przedszkola, domy pomocy społecznej, udzielają się też, nauczają na uniwersytetach. Teraz papież Franciszek, papież Leon też promują siostry w Watykanie, zajmują pewne stanowiska. Ale są siostry właśnie czynne i są siostry klauzurowe. Czy moglibyśmy poprosić o jakąś taką informację? Siostra jest z zakonu klauzurowego. Co to znaczy konkretnie?
Tak, nasz zakon jest zakonem klauzurowym, kontemplacyjnym. To oznacza, że nie prowadzimy właśnie takich widocznych, zewnętrznych dzieł ewangelizacji, apostolatu, ale żyjemy w ukryciu, w ciszy, jak to się mówi potocznie, za murami klasztoru, nie wychodząc, nie kontaktując się ze światem w takim normalnym trybie funkcjonowania, ale trwamy przede wszystkim na modlitwie.
No dobrze, ale to w kościele nie trzeba, nie wiem, uczyć dzieci, pomagać ludziom. Jest mnóstwo, mnóstwo pracy. My tutaj na parafii jesteśmy zarobieni, a tutaj słyszę siostry, nie wiem, zamknięte za murem.
Ale jak to pięknie powiedział nasz święty papież Jan Paweł II, Kościół potrzebuje dwóch płuc, z czego właśnie jednym są zakony klauzurowe, drugim zakony czynne, więc gdyby, tak jak w zespole naczyń połączonych, gdyby zabrakło jakiegoś elementu, to drugi też zaczyna kuleć i nie dopełniać swoich zadań. Myślę, że właśnie do takiego obrazu można też porównać tą kombinację i współistnienie ze sobą zarówno zakonów czynnych, jak i właśnie zakonów klauzurowych. Nasza diecezja ma dwa takie domy, jeżeli chodzi o zakony klauzurowe, kontemplacyjne, to siostry karmelitanki w Bornym Sulinowie i właśnie nasz klasztor już od 78 lat w Słupsku.
Mhm.
My jako kapucyni też mamy klauzurę w klasztorze. Klauzura jest takim miejscem, gdzie nie wpuszczamy innych osób, zarezerwowanym, które ma być również taką strefą ciszy, gdzie mamy też pewną swego rodzaju intymność właśnie na modlitwę. To w takim razie czym się różni nasza klauzura kapucynów od tej klauzury, którą wy macie jako klaryski?
To ja odpowiem od końca. My również mamy część zewnętrzną klasztoru,
Proszę bardzo.
w której właśnie spotykamy się z ludźmi, którzy do nas przychodzą.
<laughs>
Jest możliwość na przykład odbycia dnia skupienia indywidualnego, gdyby ktoś właśnie chciał przyjechać, to w tej części zewnętrznej znajdują się między innymi także pokoje gościnne, a my z owymi wszystkimi przyjezdnymi osobami spotykamy się w tak zwanej rozmównicy, gdzie dzielą nas kraty. Nie ma możliwości bezpośredniego kontaktu, ale zawsze jest jakaś forma kontaktu, spotkania, przestrzeń do rozmowy.
A ta klauzura, czym się różni klauzura, którą mamy my kapucyni, a wasza klauzura sióstr klauzurowych?
Akurat jeżeli chodzi o nasz zakon sióstr Klarysek od Wieczystej Adoracji, to nasza klauzura jest klauzurą papieską, więc jest to najwyższy stopień klauzury.
A co to znaczy klauzura papieska?
Także tutaj o wiele trudniej o różne dyspensy i zwolnienia właśnie z klauzury.
Znaczy, czy siostry wychodzicie z klasztoru, czy cały czas funkcjonujecie w obrębie tego klasztoru, ogrodu? Jak to praktycznie wygląda?
Praktycznie wygląda to tak, że faktycznie funkcjonujemy tylko na terenie naszego klasztoru. Wychodzimy oczywiście w sytuacjach koniecznych, typu na przykład wizyta u lekarza czy załatwienie jakichś spraw urzędowych, które wymagają, by dana osoba zjawiła się osobiście.
Mhm. Tak sobie myślę, bo ja jestem takim człowiekiem, który lubi podróżować, wychodzić, spacerować. I teraz sobie usiłuję wyobrazić, jestem w klasztorze, zamknięty, za klauzurą, mam do dyspozycji klasztor, ogród, nie wychodzę dalej. Takie pytanie, człowiek nie wariuje?
<laughs> Na szczęście nad człowiekiem jest jeszcze łaska pańska, <laughs> która wspiera go w realizacji tego powołania, bo pewnie gdybyśmy oparły to wszystko tylko o naturę i ludzkie siły, to faktycznie pewnie już dawno taka forma życia ległaby w gruzach. No bo człowiek też ma swoje naturalne takie potrzeby, pragnienia, ale jeżeli to wszystko przeżywamy w łączności z Jezusem, to On to też przemienia i jakoś też dostosowuje do okoliczności, prawda?
Mhm. Nas jako kapucynów co parę lat przenoszą z jednego domu do innej wspólnoty. To jest też taki dobry moment, znaczy no zawsze to jest trud, zmęczenie, wysiłek poznawania nowej grupy, swoje obowiązki nowe, nowej wspólnoty, nowych braci, ale to jest też szansa trochę przewietrzenia głowy. Jak często siostry są przenoszone?
Nie jesteśmy w ogóle przenoszone.
Aha, czyli wstępujecie do jakiegoś klasztoru i tam mieszkacie do końca życia wtedy, tak?
Tak, tak zostało przyjęte w naszym zakonie, aczkolwiek jeżeli sytuacja by tego wymagała, na przykład któryś z klasztorów byłby w trudnej sytuacji personalnej, może zwrócić się o prośbę, wyrazić taką, wystosować prośbę właśnie o pomoc do innych domów i wtedy, jeżeli ktoś chętny się zgłosi, to jest możliwość przemienienia miejsca zamieszkania, zmiany.
Żyjecie? Mhm. A takie jakby można było tak troszeczkę od kuchni, nie wiem, czy siostra powie, zobaczymy. Radości <laughs> z jednej strony, a może nie, zacznijmy może od trudności. A może w ogóle nie macie jakichś trudności w życiu klauzurowym? Siostry nie wszystkie się kochają, modlą. <laughs> Jak to wygląda? Czy są jakieś trudności, zmagania?
W tej chwili w słupskim klasztorze mieszka 20 sióstr w różnym wieku i myślę, że to też jest taka ubogacająca struktura, że te najmłodsze siostry spotykają się z siostrami, które przeżyły już na przykład w klauzurze 50, 60 lat i od nich też właśnie mogą uczyć się tego umiłowania Pana Jezusa ponad wszystko.
Mhm.
Umiłowania, które im pomogło właśnie przetrwać te trudne, trudne różne momenty, czy to w osobistej historii, czy w historii takiej wspólnotowej Kościoła, świata, czy ojczyzny, no bo to też trzeba tą swoją małą historię czytać pewnie w szerszym kontekście dziejów. Radości, trudności, no myślę, że klasztor jest jak dom, więc wszystkie te odcienie i barwy gdzieś się ze sobą przeplatają.
No właśnie, w domu są też trudności, prawda? I zmagania, niezrozumienia, czasami kłótnie.
Tak, my też każda ma swój temperament, charakter, jakieś rzeczy, których lubi, nie lubi. I teraz faktycznie wielką sztuką jest umiejętność porozumienia i zgrania tego, ażeby jakąś harmonię, prawda, zbudować. Ale znów się odniosę do tego, że łaska Pańska jest ponad tym, co człowiek by mógł, wydawałoby mu się, że może zdziałać o własnych siłach.
A jak to się stało, jeżeli można spytać, że siostra się znalazła w klasztorze klauzurowym i konkretnie w tym słupskim klasztorze?
Właściwie aż do czasów liceum nie przypuszczałam, że będę siostrą zakonną. Zresztą każda z nas ma swoją jakąś specyficzną historię. Są siostry, które już w wieku 7-8 lat marzyły o tym, by zostać siostrą zakonną. Inne gdzieś już właśnie w późniejszym wieku. 15 lat temu na przykład zmarła siostra, która wstąpiła do naszego słupskiego klasztoru po długim pobycie na Syberii. Dopiero wówczas, kiedy skończył się czas jej zesłania, mogła właśnie wrócić na ziemię ojczyzny i wstąpić, zrealizować swoje dziecięce pragnienie bycia siostrą zakonną. A moja historia, tak jak wspomniałam, właśnie rozpoczęła się gdzieś w okresie liceum. Była zaskoczeniem i dla mnie, i dla moich rodziców, bo i ja, i oni mieliśmy zupełnie inne plany na przyszłość.
A jakie?
<laughs> Ja miałam studiować historię, podjąć się już na jakieś takie wyzwanie, jeżeli chodzi o pracę naukową, prowadzenie jakichś konferencji, badań, być może przejąć też troszeczkę z działalności rodziców, którzy dość aktywnie działali na polu szerzenia kultury polskiej. Ale przyszedł moment bierzmowania, który troszeczkę, znaczy ja go tak odczytuję jako taki punkt zwrotny. Poprzedzony był takimi 2, 3 latami, których właściwie nie powiem, żebym była jakoś szczególnie gorliwa. Wręcz przeciwnie, mama musiała na siłę trochę pilnować, ażebym jednak z nią poszła w niedzielę do kościoła.
No proszę.
Ale kiedy przyszedł czas sakramentu bierzmowania, wtedy wszystko się odmieniło, a zaczęło się to odmienienie, ja zaczęłam odczytywać je od takiego pragnienia, które zrodziło się w sercu, by coraz częściej przychodzić do kościoła, że to już nie tylko niedzielna Eucharystia, ale żeby właśnie budować tą relację z Panem, zacząć z Nim rozmawiać, dzielić z Nim radości, smutki, wsłuchiwać się w Jego słowo. I potem też w sumie właśnie Pan Bóg wykorzystuje to, co takie naturalne i codzienne dla nas, ponieważ to było jeszcze właśnie tuż przed bierzmowaniem. Owszem, słyszałam o świętym Franciszku, świętej Klarze z historii, czy z literatury, czy z opowieści rodziców, ale jakoś tak nie miałam wcześniej kontaktu z tymi świętymi. Aż do momentu, kiedy w szkole zorganizowali wyjazd na musical o świętym Franciszku do teatru muzycznego, który był stosunkowo niedaleko. I kiedy słuchałam, oglądałam ten spektakl, bardzo dotknęła mnie scena, kiedy najpierw święty Franciszek oddał ojcu swoje ubranie, a później kiedy święta Klara po kryjomu opuściła rodzinny dom. I wtedy pomyślałam sobie, że ja ją rozumiem, że ja wiem, co ona przeżywa, kiedy musi przejść od wizji rodziny na jej przyszłość do wypracowania jakiegoś swojego scenariusza na przyszłość. Tak poznałam więc świętą Klarę. Jak na to nałożyły się myśli, które zaczęły się rodzić właśnie po sakramencie bierzmowania, to pojawiło się taki mały problem w postaci tego, no z kim by tu o tym porozmawiać.
Mhm.
W moim rodzinnej miejscowości, w Kołobrzegu, jest klasztor franciszkanów konwentualnych, ale nie znałam tam nikogo, więc no tak trochę głupio pójść z ulicy <laughs> i nagle poprosić o taką rozmowę. Ale Pan Bóg się tym sam zajął, ponieważ jak poszłam na rozpoczęcie roku szkolnego drugiej liceum, to pani dyrektor oznajmiła nam, że od tego roku po raz pierwszy w historii szkoły religii będzie nas uczyć właśnie franciszkanin z tej parafii. I ja już wiedziałam, że to jest osoba, którą Pan Bóg mi daruje, żeby właśnie dalej rozeznawać tą drogę. Zresztą drogę, na której naprawdę spotkałam wiele wspaniałych osób, które wspierały, pomagały i gdzieś ukierunkowywały też na różnych etapach.
Noszą siostry na habicie monstrancję. Może parę słów komentarza. Dlaczego, co to oznacza?
Jest ona wyrazem właśnie naszego charyzmatu, ponieważ centrum naszego życia to jest właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu. To wokół niej wszystko jest skupione. Cały harmonogram dnia opiera się właśnie na tym pierwszeństwie Eucharystii i adoracji Najświętszego Sakramentu.
A tak spytam, ile mniej więcej czasu dziennie siostry spędzają na modlitwie?
W ciągu dnia każda z nas ma wyznaczoną swoją godzinę adoracji. W nocy zmieniamy się co 2 godziny. Do tego dołóżmy modlitwę wspólnotową, Eucharystię od 6 do 8 godzin.
Ale tak w sumie chodzi właśnie... To chyba trzeba kochać Pana Jezusa, żeby się chcieć tyle modlić, prawda?
<laughs> No myślę, że chyba tak.
A jak się siostra dzisiaj czuje po tych latach, po tym wyborze, dzisiaj w klasztorze, w tym powołaniu?
Myślę, że to jest coś, co jest ciągle procesem. Nie mogę powiedzieć, że jak się czuję po wyborze, ponieważ mam wrażenie, że on się nieustannie dokonuje. Parę lat temu już złożyłam śluby wieczyste i przyznam się, że były one dla mnie takim właściwie potwierdzeniem tego, co powiedziałam już Panu Bogu kilka lat wcześniej, przekraczając próg klauzury. Zresztą mamy taki piękny moment w czasie ceremonii ślubów wieczystych, kiedy naszą formułę ślubów podpisujemy na ołtarzu, a następnie jest ona włożona pod korporał, na którym za chwilę spocznie ciało Pana. I myślę, że to z tamtej chwili czerpie się siły do tego nieustannego dokonywania wyboru. To także lata odkrywania, czym jest adoracja Najświętszego Sakramentu, która dla mnie osobiście jest takim spotkaniem z Bożą obecnością, takim realnym doświadczeniem tego najpiękniejszego imienia Boga, które brzmi Ja jestem. Że On zawsze jest i to jest takie źródło nadziei, że On zawsze jest, niezależnie od tego, co działoby się czy zewnętrznie, czy wewnętrznie, to On pośrodku tego wszystkiego jest.
Ale wybór klauzury jest takim specyficznym wyborem. Tymczasem, nie wiem, życie daje też możliwość podróżowania, poznawania nowych miejsc, kontaktów. Nie żal siostrze było tego zostawić?
Ale Pan Bóg zaskakuje i na przykład dał możliwość spędzenia tej niedzieli w pilskiej parafii <laughs> braci kapucynów, <laughs> więc jest jakaś forma wyjazdu i poznawania nowych, nowych ludzi.
Owszem.
Myślę, że każda z nas przechodzi przez taki moment, nie chcę powiedzieć zawahania, ale właśnie takiego zmierzenia się ze swoimi dawnymi jakimiś pragnieniami, marzeniami. Czasami wystarczy nawet zapach powietrza wieczorem, żeby przypomniał jakieś miłe wspomnienie, doświadczenie z przeszłości, coś, co już się nie powtórzy. Ale przecież Pan Bóg jest nieograniczony i pewnie jeszcze nie raz będzie nas zaskakiwał.
A co by powiedziała siostra jakiejś młodej dziewczynie, która może czuje głos powołania, ale może się lęka, patrzy na siebie, że nie da rady, zastanawia się, jak to będzie wyglądać?
Myślę, że po pierwsze nie można patrzeć na siebie.
Że chyba to jest taki pierwszy błąd, że trzeba odwrócić to spojrzenie od siebie, by spojrzeć na Pana. I wtedy jest łatwiej, bo nie skupiam się na tym, czy mi się uda, czy ja sobie poradzę, tylko z taką ufnością otwieram dłonie, by przyjąć Jego łaskę. Myślę, że to jest taki pierwszy ważny krok, który by trzeba było zrobić, że to naprawdę nie chodzi o to, czy mi starczy sił, bo mi nigdy ich nie starczy. Ale nie idę tą drogą sama, idę z Nim. I to jest też takie pokrzepiające, umacniające. Ja przyznam się, że jeszcze na dzień przed wstąpieniem poszłam do znajomego księdza i powiedziałam, że ja nie wiem, czy ja jutro pojadę. Więc ta walka wpisana jest w tą drogę. I myślę, że ta walka musi być, bo ona też kształtuje, hartuje, umacnia właśnie. Przypomina nieustannie, że to nie ja, to ja i Pan Bóg, ale właśnie we dwoje. Czy właściwie nawet w większym gronie, bo też wspólnota jest źródłem, które ma też dopomagać, wspierać.
Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za wizytę w naszej parafii, za to, że jesteście, że trwacie na modlitwie. No i życzę wszelkich potrzebnych łask dla Ciebie, jak również dla całej Waszej wspólnoty.
Dziękujemy bardzo i myślę, że mogę to powiedzieć, że w imieniu naszej wspólnoty zapewniamy też o pamięci w modlitwie w intencji wszystkich parafian, braci tej wspólnoty tutaj pilskiej.
Bardzo dziękuję. Więcej informacji o siostrach można znaleźć na stronie internetowej, która jest również w opisie do tego wideo. Zapraszamy, a ja z kolei zachęcam i zapraszam na kolejne spotkania, gdzie będziemy chcieli dalej drążyć, rozmawiać o życiu zakonnym. W kolejnym odcinku będziemy chcieli porozmawiać trochę szerzej, czym jest adoracja też w życiu sióstr, która jest takim specyficznym powołaniem ich charyzmatu i jego zakonu. Dziękuję za to kolejne spotkanie. Kłaniam się po franciszkańsku. Pokój i dobro.